Witajcie. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Albo coś innego, odmiana od autobusów, a mianowicie siedzimy w Luśce, czyli wozie, który już powinniście kojarzyć z kanału, yy, przepraszam, z, z Facebooka i Instagrama, czyli Lancia Dema, mój trzydziestopięcioletni nabytek. Tak właśnie wyjeżdżam z garażu, jeszcze trzeba było przypilnować, czy się brama zamknęła. I udaję się na Rzeszowskie Klasyki Nocą, czyli właściwie mamy ostatni czwartek września, czyli dzisiaj jest dwudziesty ósmy. Tak zasuwa ten czas, aż ciężko uwierzyć. Do końca się wahałem, czy jechać, czy nie jechać. pierwszego października jest zlot w Raniżowie, ale niestety nie uda mi się wybrać, ponieważ zlot jest w godzinach dziewiąta piętnasta, a ja akurat mam o dwunastej bieg na dziesięć kilometrów. Postanowiłem wrócić do biegania. <clears throat> Lekko nie jest, bo się człowiek zastał. Troszkę się mi też przytyło. Lepiej się biegało trzydzieści kilo temu. Kto mnie pamięta z tamtych czasów, no to wie, że jakby to można żartem rzucić. Kiedyś byłem piękny i młody, teraz zostało tylko i. Nie, no dobra, nigdy nie byłem piękny. Wróćmy do wozu. Auto, auto sprowadzone z Włoch przez tatę mojego kolegi, czyli właściwie przez tatę Kacpra, który czasami pojawia się na premierach, także tutaj pozdrowienia dla Kacpra. Autem jeździł starszy brat Kacpra, czyli Kuba, ale nie tak auto kupiłem. Samochód kupiłem całkiem przypadkiem, a mianowicie w sierpniu wybrałem się do Sosnowca Oglądać Audi B trzy dziewięćdziesiąt. Samochód, Salon Polska, dwieście tysięcy przejechane, pięciocylindrowy silnik o pojemności dwa tysiące trzysta osiem albo dziewięć centymetrów sześciennych, już nie pamiętam, ile to on miał, ten silnik. Taki sam silnik miałem w Audi sto C cztery. W każdym razie e, samochód miał być idealny, no bo wiadomo, drugi właściciel, klimatyzacja, ym, właściwie tylko dwóch właścicieli, to od nowości po Polsce jeździł. No niestety dotarłem do Sosnowca. To, co się ujrzało moim, to, co ujrzały moje oczy, to po prostu ręce mi opadły. Po raz kolejny utwierdziłem się w przekonaniu, że nie opłaca się jeździć daleko po samochody. A dlaczego? Ano dlatego, moi drodzy, że y, samochód, no tapicerka, podsufitka ob-, obwisła, opadła. Boczki się poodklejały, także to też jest taka rzecz dość dziwna dla mnie, że w samochodzie, który właściwie jest, a troszeczkę korzystając z okazji jeszcze przestawię yy, telefon. W samochodzie, który ma dwieście tysięcy przejechane, takie rzeczy się nie powinny dziać. No, samochód ogólnie umęczony, rozbita blenda, problem tam był, jak go zgasiłem z ponownym odpaleniem. Pan twierdził, że wziął od wujka, żeby mu pomóc, no bo wujek już tam wiekowy, po siedemdziesiątce nie jeżdżący. Cena auta siedemnaście siedemset. Mamy właściwie półtora miesiąca od momentu, kiedy oglądałem. Pan się nie chciał dać ruszyć ceną, znaczy mówił, że on nic nie spuści. Ja powiedziałem, że za dużo cenię, bo mu nawet nie proponowałem, chociaż tak po cichu do taty powiedziałem, że ja za to auto mógłbym dać maksymalnie siedem i to też bym się zastanawiał. No więc samochód jest dalej w ogłoszeniu za piętnaście tysięcy, ale moim zda-, moim zdaniem nawet nie jest wart siedem tysięcy, bo jest umęczony. Są egzemplarze w dużo lepszym stanie albo w podobnym, ale za kwotę sześć siedem tysięcy. Także odpuściłem sobie Audi dziewięćdziesiąt B trzy. No i przypomniałem sobie wtedy właśnie, że Kasper chwilę, tam miesiąc wcześniej pisał mi, że Jakub sprzedaje Lancię Demę. Jest to Dema pierwszej generacji, albo raczej przedliftowa. Model już poliftowy, bardzo często można było spotkać, jeździł w urzędzie, w Urzędzie Ochrony Państwa, czyli generalnie był to wóz rządowy. Mój kolega nawet miał model rządowy. Tutaj jest silnik słaby, dwulitrowy, goła wersja, ponieważ ma tylko elektryczne szyby i no, lusterka ma nawet ręczne, także dość uboga wersja, ale jest centralny zamek, wspomaganie kierownicy. Na plus, no samochód ma przejechany w tym momencie sto osiemdziesiąt dwa tysiące, także nie dużo, nie mało. Biorąc pod uwagę fakt, że pojazd jest na żółtych tablicach, że ma trzydzieści pięć lat, to przebieg jest, przebieg jest niski. Spalanie, no przejechałem nim w sumie Pff, prawie trzysta kilometrów. Wyszło mi średnie spalanie sześć i pół litrów, więc wydaje mi się, że jest to spalanie bardzo przyzwoite, jak na samochód tej klasy, duży. Momentami jechałem sto czterdzieści, bo jechałem autostradą, ale starałem się utrzymywać raczej taka średnia prędkość, powiedzmy, wyszło około stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Ma mankamenty, no jakieś tam niedoróbki, jak to wiadomo w pojazdach, które mają trzydzieści pięć lat. Przede wszystkim co się dzieje z włoskimi autami, no to tam niedomagania typu gdzieś jakiś powiedzmy wyciek, czy coś sączy, czy jakiś niedomagający czujnik oleju, czy też świecący się cały czas czyk, ale tutaj już wiem, że nie jest to problem z ciśnieniem oleju samym w sobie, tylko jest to problem z elektroniką, bo raz to ciśnienie oleju świeci, raz nie. Natomiast yy, ostatnio odpalałem auto po tygodniowym postoju i dwu, właściwie no prawie dwutygodniowym postoju i czyk się nie zaświecił, także jest to dowód na to, że coś tam gdzieś prądowo go boli, zwłaszcza że jak wracałem nim właśnie tam z okolic Śląska, to ze Śląska jak wracałem, to zaświeciło mi się, zaświeciła mi się kontrolka podgrzewania foteli, a to ciekawe, ten model nie ma takiego wyposażenia. I tutaj pojazd nie był zakupiony co prawda od Kuby, tylko Kuba go sprzedał człowiekowi, człowiek go odsprzedał mi. No właśnie tak jak mówię, będąc w Sosnowcu, przy, zacząłem przeglądać samochody, znalazłem Audi dziewięćdziesiąt dwa we Wrocławiu. Niestety pan nie zostawił numeru telefonu, bo to było za pośrednictwem Marketplace. Więc zacząłem przeglądać samochody, przypomniałem sobie właśnie o tej Lancii. Zresztą jak mi Kacper proponował miesiąc wcześniej to auto, to nie brałem tego na poważnie, śmieszkowałem, że bez gazu to nie biorę. Nie myślałem w ogóle jeszcze wtedy o zakupie zabytka, natomiast jak już sprzedałem foczkę, postanowiłem sobie kupić jakiegoś klasyka. Padło na Lancię. No przede wszystkim dlaczego? No nietypowy samochód, ponieważ nie ma ich, zwłaszcza w wersji przedliftowej. W tym konkretnym modelu, znaczy w sensie w, w Lancii Demie przed, była taka topowa wersja osiem trzydzieści dwa. Polecam tutaj kanał Jan Garbacz. U Janka na kanale jest ta Lancia osiem trzydzieści dwa. Jest to Lancia, która była wyposażona w silnik Ferrari. Także taka, no, tak, tak, taki rodzynek, dość ciekawy egzemplarz. Co ciekawe, nawet miała w, zintegrowany z klapą tylną spoiler, który się wysuwał niby tam przy jakiejś prędkości, tak legenda głosi. No widziałem akurat na zdjęciach dwie takie Lancie z, ze spoilerem wysuniętym. Gdzieś tam jeden filmik, że się składa i, i, i rozkłada, znaczy chowa i wysuwa, natomiast nie wiem, czy to było faktycznie tak, że przy jakiejś prędkości on się tam wysuwa. Natomiast no dość ciekawe rozwiązanie, sama w sobie Lancia, no dość ciekawe rozwiązanie, samochód lata osiemdziesiąte, bo to jest początek produkcji bodajże osiemdziesiąty ósmy.
albo siódmy, jakoś, nie, one chyba nawet były wcześniej produkowane. Z przodu troszkę przypomina Lancia Dedrę, Lancia Deltę, Lancia Prismę. Co ciekawe w ogóle, to jest model bliźniaczy z Fiatem Croma pierwszej generacji oraz z Saabem dziewięć tysięcy. Nie wiem, czy wiecie, ale Saab dziewięć tysięcy właśnie występował, tylko nie mówię o tym nowszym, tylko starszym. Był to egzemplarz na Fiacie Croma. I no właściwie różnica między Cromą a Saabem, między Cromą a Lancią Demą była taka, że Lancia Dema występowała w wersji sedan, natomiast Fiat Croma i Saab dziewięć tysięcy w wersji liftback. Ciekawy wóz ogólnie. Z Saabem dziewięć tysięcy miałem styczność, z Fiatem Cromą właściwie też. W tym momencie Saabów dziewięć tysięcy jak na lekarstwo dość, no właściwie tak samo rzadko spotykany model jak Lancia Dema czy Fiat Croma, ponieważ no Lancia, no nie oszukujmy się, blacha nie była zbyt dobra. W przypadku Fiata Cromy tak samo, także były to samochody dość podatne na korozję. Tu na plus w przypadku tego konkretnego egzemplarzu, egzemplarza, że ma trzydzieści pięć lat i zimy nigdy nie widział, nie jeździł w zimie. Deszcz też mało co widział, jeśli chodzi przede wszystkim o Polskę, więc tu jest na plus. No ma tam uszkodzony błotnik, no ale no tak jak mówię, trzydziestopięcioletni samochód, więc nie ma się co spodziewać, że będzie perełka, no bo to nowe to można w salonie znaleźć, a kupowanie auta nowego w salonie nie gwarantuje, że kupimy egzemplarz bezwypadkowy, bo znana jest mi historia i to w najbliższej rodzinie. Mój dziadek, co prawda w osiemdziesiątym czwartym roku, czyli w roku, kiedy ja się urodziłem, dokonał, nabył drogą zakupu Dacię tysiąc trzysta dziesięć w Polmozbycie, no bo jak wiadomo w, w, przed upadkiem komuny, czyli przed upadkiem P R L-u, samochody można było nabyć albo na giełdzie samochodowej, albo w Polmozbytach, gdzie no ogólnie występowały duże Fiaty, małe Fiaty i inne Polonezy i inne pojazdy generalnie z demoludów. Nabył właśnie Dacię, czyli e, możecie też to kojarzyć jako Renault dwanaście. Jak nie wiecie, jak wygląda, to zapraszam e, albo poprzez wujka Google sobie wyszukać. Jest jeszcze drugi sposób. Na e, relacji ze zlotu Weterani Szos z Dynowa możecie spotkać, tak, tam akurat było to Renault dwanaście, bodajże Renault dwanaście, różowa, tak, róż, różowe Renault dwanaście, tak, tak, to na pewno była Renault dwanaście. Ja osobiście w rodzinie, nie licząc tej Daci tysiąc trzysta dziesięć, wujaszek miał akurat Dacię tysiąc trzysta dziesięć, a później sobie kupił Renault dwanaście, także bliź-, bliźniacze pojazdy, bo właściwie Dacia tysiąc trzysta dziesięć była na licencji Renault. Pojazdy no generalnie dość ciekawe, silniki tysiąc trzysta, napędzany, napęd na przód, lekutkie z tym, że no, podatne na korozję. To się śmiali, że zemsta bodajże Ceaușescu. Ale dziadek jeździł, nie narzekał. No ale wróćmy tutaj do Luśki. Pojazd y, przyjemny w jeździe. Fajnie mi się nim jeździ, y, nie narzekam. Tak jak mówiłem, wymaga lekkich poprawek blacharsko-lakierniczych, ponieważ miał jakąś przygodę we Włoszech i jak to Włosi, no niestety została naprawa przekona-, wykonana niedbale. Błotnik jest wgnieciony i niestety nadaje się do wymiany, natomiast drzwi przednie i tylne prawe są pod listwą, tak jakby, no pojazd jest w ogóle, nie wiem, granatowy, czarny, ciężko stwierdzić, co to za kolor. Taki ciemny jakiś, no. Jak ktoś nie wie, to nie zauważy. Ja już wiem, bo się przyglądałem. No, został tak jakby zapylony czymś, więc pasowałoby generalnie odświeżyć lakierowo i dodatkowo przeprowadzić detailing, ale to wszystko w swoim czasie. W pierwszej kolejności chcę ją doprowadzić mechanicznie na zero, czyli właśnie tam posprawdzać wszystko, co się da, powymieniać niektóre elementy gumowe, bo są tam na przykład peszle na przewody między słupkami B a tylnymi drzwiami właściwie nie istnieją. Oprócz tego osłony przekładni kierowniczej też się rozsypały, no ale no nie ma się co oszukiwać. Tak jak mówię, pojazd ma trzydzieści pięć lat, czyli jest stary. No zresztą żółte tablice też nie bez powodu zyskał. Tak poza tym, no generalnie myślę, że spokojnie można siadać i jechać gdzieś tam na drugi koniec Polski. Jest plan w następnym roku zaliczanie większej, zaliczenie większej liczby zlotów. W tym roku i tak byłem na kilku R K N-ach i właściwie tyle. No nie byłem na żadnym zlocie, bo nie było ku temu okazji. Pojazd nabyłem po zlotach. No najbliższy niestety nie dam rady, bo jeżeli już były nawet zloty, to akurat pracowałem, nie było możliwości. Ale spokojnie, to się odwlecze, to nie uciecze. W następnym roku planuję być na ciekawszych zlotach. Możliwe, że przy okazji Dni Kraśnika i parady pojazdów zabytkowych w Kraśniku udam się swoim właśnie zabytkiem na zlot zabytków. Zresztą tutaj no, na Podkarpaciu tych zlotów trochę się organizuje. Oprócz tego stosunkowo niedaleko jest Kraków czy Lublin, bo to jest raptem sto siedemdziesiąt kilometrów, także nie ma tragedii. Można się zawsze wybrać do ościennego województwa. Z tego też powodu na przykład nie zmieniałem tablic rejestracyjnych, zostawiłem sobie żółte Takie jak były, bo skoro można, to po co niepotrzebnie wydawać pieniądze, zwłaszcza że um, liczba tablic zabytkowych jest ograniczona i niepotrzebne wybieranie ich mogłoby spowodować, że za chwilę będzie problem i dla kogoś tych tablic braknie. Chociaż pewnie wtedy będą wymyślać jakąś nową serię. Jak już wiecie, Gdańsk ma na przykład, jak się skończą tablice G D, będą mieli tablicę X D. No i zbliżamy się do rynku. Troszkę się tu rozgadałem, także pozdrowienia dla jednego z widzów, który mówi, że za mało się odzywam na filmach. To tak zależy, wiecie, od dnia. Człowiek czasem jest zmęczony, czasem mam mniejszą ochotę na gadanie, a czasem jest tak, że mi się buzia nie zamyka, tak jak jest właśnie dzisiaj. Cieszę się, bo naprawdę sprawia mi frajdę jazda tym wehikułem. I teraz musimy przeczekać, aż przejadą wozy, ponieważ mamy zezwolenie na przejazd przez deptak, ale ja i tak jeszcze pojadę. O nie, mamy dziewiętnastą godzinę, dobra. Jedziemy sobie w... Jest, mamy właśnie zezwolenie, Rzeszowskie Klasyki Nocą mają zezwolenie na przejazd przez Grunwaldzką i ustawianie się na Grunwaldzkiej. Z, zachowa- z zachowaniem oczywiście zasad bezpieczeństwa, także jesteśmy, już widzę jakiś chyba nowy pojazd, którego wcześniej nie widziałem. Wydaje mi się, że widzę Opla Vectra A. I tak, nie mylę się, jest Opel Vectra A, mamy Fiata Coupe, maluszka elegancika. O, czyżby korweta kolejna? Ale jest tu coś ciekawego, bo się strasznie dużo ludzi zeszło. Nie wiem, co tam rozdają, coś się dzieje. No tak, pani mi zaraz podejdzie pod koła. Mamy czerwoną korwetę C cztery, śmigłowc, którego jeszcze w sumie nie widziałem tutaj na zlotach. Dobra. Co by nie przedobrzyć, wozu nie rozbić. Także jest dopiero godzina dziewiętnasta, więc spokojnie towarzystwo się pewnie jeszcze zdąży zjechać i spóźnić. O, dobra. Na razie kończę. Dobra, wróćmy do Luśki. Na chwilę wysiadłem, przywitałem się z towarzystwem. Jest Luśka, jest ten wgnieciony błotnik, o którym mówiłem, ale teraz pójdziemy sobie, a może wyjątkowo od końca. Dobra, jesteśmy na Grunwaldzkiej. A także witajcie, bo się w sumie nie pokazywałem, także pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów.
Za mną pierwszy z wozów, czyli Ford Crown Victoria, który już widzieliście na relacji między innymi z Głogowa. No i teraz przerzucę sobie obraz, także zobaczycie, co się dzisiaj zjechało. Jest dopiero dziewiętnasta siedemnaście, ale już jest sporo tych pojazdów. W sumie jestem zaskoczony, bo jakby nie było, jest koniec września, czyli na ogół już R K N raczej się nie spotykają. No ale dopóki jest pogoda, to czego, czego by nie skorzystać. Dobra. Mamy cudeńko. Tu już mamy wóz, który też widzieliście. I mamy korwetę kolejną, C cztery. Już takie wozy nawet są klasykami, ciężko w to uwierzyć. Mamy kolejny wóz, no tu Luśka, już wiadomo, widzieliście. Trabant jeden jeden, Fiat X jeden dziewięć five Speed, czyli już też znane. Oho, ho, elegancik na czarnych blachach. Fiat Coupe, czyli też już wóz, który tutaj gościł.
Która, która zawsze chodzi, która nie jest chińska.
I to proszę jeszcze w wersji turbo. Dobra. Kolejny Fiat. Tak troszeczkę dołem pokazuję, oczywiście, żeby nie pokazywać twarzy bez potrzeby. Mazda M X pięć. I w sumie chyba najciekawszy z wozów, jaki dzisiaj się pojawił, to jest B M W Isetta. Najciekawszy wóz. Wsiada się oczywiście przodem.
I to, o czym wspominałem, co właściwie ciężko już uświadczyć na drodze, to Vectrynka. Opel Vectra A w wersji sedan. Występowały jeszcze rzecz jasna w wersji liftback. Kombiaków pierwszej generacji nie było. No i Fiacik też, który już tu gości, czyli Fiat sto trzydzieści dwa. Jeszcze Wam pokażę tą isetkę od tyłu. I to na razie tyle, może jeszcze coś się pojawi. Jest i kolejny wóz, druga korweta. Idziemy jeszcze, przyjechała Toyota Land Cruiser. No jeszcze Wam pokażę tego Land Cruisera. Może jeszcze coś dojedzie, po cichu na to liczę. O, tu widzę jeszcze jeden samochód. O, kolejny klasyk, Mazda trzy dwa trzy F. Kiedyś robili fajne wozy. Podnoszone lampy. O, ładna felga. Miałem taką samą w, w Civiczku. W sumie taką Mazdę też bym przygarnął. Także dwóch przedstawicieli Japonii. A, to nawet nie jest Toyota Land Cruiser, tylko widzę, to jest Toyota Prado. Oj, wyprowadziłem się sam z błędu. Piękny wóz. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści dziewięć. Mamy w tym momencie trzy motocykle oraz dziewiętnaście samochodów, czyli w sumie sporo. Spodziewałem się, że będzie troszkę mniej. Chociaż, no wiadomo, już jest ciemno, także jakby nie było, mamy jesień, nie każdy ma czas, żeby przyjechać. Może coś się jeszcze pojawi. Jeszcze jeden egzemplarz dojechał, który już był ostatnio. Trzeba korzystać z pogody. Kolejny egzemplarz, który dojechał, to jest Łada Samara, zwana też Ładą Furią. Tutaj Krwawa Furia. Może coś ciekawy egzemplarz. Kiedyś tego było sporo na drogach, teraz rzadko. U, jeden pięć, potworek. Kolejny wóz dojechał, Mercedes G-Class, czyli klasyk Mercedesa w wersji terenowej. Jest to już chyba ostatni wóz. Mówiłem, że się będę zbierał, ale to dopiero za chwilę. Także jeszcze ogram, pokażę Wam ten piękny eksponat. Łącznie dwadzieścia dwa samochody dzisiaj i trzy motocykle. Czyli w sumie tak wydaje mi się dość przyzwoicie.
Dotarł kolejny już ostatni wóz, czyli Fiat Barchetta w wersji Cabrio. No i powoli trzeba będzie się zbierać. Co prawda jest dwudziesta trzydzieści, fajnie się rozmawia, ale rano trzeba wstawać do pracy. Dobra, czas kończyć imprezę. Oczywiście ludzi jeszcze troszkę jest, rozmawiają, prowadzą żywe dyskusje. Ja niestety muszę jechać do domu. O godzinie czwartej, no, pięćdziesiąt zaczynam pracę, więc trzeba się wyspać. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania. Do usłyszenia. A, byłbym zapomniał. Dziękuję za wsparcie moim patronom, dzięki którym oglądacie te filmy. Pozdrawiam serdecznie.